Cześć, witajcie. Szósty ogród w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim moich podróży w projekcie Busem przez Polskie Ogrody. Tym razem goszczę u Przemka, y, województwo mazowieckie i miejscowość Pszczółki, Pszczółki Szerszenie.
Pszczółki szerszenie.
Ogród y, za chwilę oczywiście przejdziemy, jak zwykle pokażemy y, w takim krótkim spacerze, natomiast powód mojej wizyty tutaj jest zupełnie inny, ponieważ Przemek zajmuje się taką wyjątkową, wyjątkową ogrodową, jak to nazwać, produkcją.
No tak.
Produkcją dekoracji. Jest autorem i właścicielem firmy, która produkuje na pewno, czy być może gdzieś tam widzieliście w ogrodach te dekoracje metalowe, takie po, pordzewiane.
Biżuteria ogrodowa rdzą malowane, tak w skrócie.
Tak, w skrócie, i to właśnie chcemy Wam dzisiaj pokazać, zaprezentować na tle tego, tego tutaj wyjątkowego ogrodu. No i powiedz, Przemek, proszę, kiedy to się zaczęło, skąd w ogóle pomysł na, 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 na taką produkcję?
Zaczęło się już dość dawno, kilka lat temu, od, od ogrodu właściwie. No to ogród był na samym początku i, i jest pasją, która trwa i rozwija się od wielu lat, ale też same rośliny to w pewnym momencie było jakby trochę za mało i, i, i potrzeba jakichś elementów, dodatków, e, troszeczkę może małej architektury, ale nie za dużo, bo też nie o to chodzi, bo jakby pasja do roślin zawsze była najważniejsza, ale też chęć jakichś, no, czegoś, żeby ten ogród wyróżnić.
Mhm. Mhm.
E, I stąd też pierwsze jakieś próby stworzenia, wykonania czegoś, co by mogło być dekoracją, a jednocześnie nie, nie przytłaczać, nie zasłaniać i, i nie grać pierwszych skrzypiec w tym ogrodzie. No i tak, tak powstały pierwsze elementy dekoracyjne z metalu.
No właśnie, bo, bo te ozdoby takie, takie jak powiedziałeś, dyskretne, rdzewione, czyli, czyli tak naprawdę taki, taki dyskretny metal. Na tych rabatach ładnie kontrastują właśnie z zielenią, to, to myślę, że za chwilę pokażemy. No i co? Rozrosło się to w naprawdę taki szeroki asortyment, bo i podpory, i, i, i różne takie płaskorzeźby i teraz jak widziałem już, już trójwymiarowe. Także no pełen wachlarz.
No tak, kolejne jakby etapy od, od dekoracji. Później zrodził się pomysł, że jeśli dekoracje, no to wiele roślin wymaga również jakiegoś wsparcia, kratek, obelisków, palików, słupków, aby, aby to nie była zwykła tyczka bambusowa czy jakiś przypadkowy element, ale również taki, który mógłby nawiązywać do tych dekoracji, które powstają, jak też być sam w sobie estetycznie wykonany i, i tworzyć z rośliną harmonijną całość.
Mhm. Mhm.
I, i przyznam szczerze, że właśnie podpory do roślin, które staram się jakby, aby były solidne i, i trwałe takie na lata do ogrodu, teraz cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Mhm. Tak, no to myślę, że za chwilę wszystko to pokażemy, a teraz jeszcze dwa słowa o ogrodzie. Ogród, w którym jesteśmy, taki zupełnie naturalistyczny. Myślę, że ten pierwszy kadr za nami już tutaj to jakby obrazuje. Trochę w takim stylu angielskim.
No trochę tak, trochę takie jakby doświadczenia kogoś, kto, kto lubi rośliny i próbuje je gromadzić, kolekcjonować i, i zachwycać się kolejnymi na przestrzeni niemalże całego życia. I, i to jest tak jakby y, każdy element z różnego jakby etapu y, wiedzy i doświadczenia i może niezbyt harmonijne i spójne, no ale każda część niesie ze sobą jakieś, jakieś wspomnienia, jakiś etap, jakieś pomysły, jakieś właśnie zainteresowania w danym momencie jakąś konkretną grupą roślin.
Mhm. No właśnie, no i tym, tym zaprosimy was na, was na spacer. Nie wiem, chyba w tle widoczny jeszcze jest paw, czyli kolejny element, kolejna tutaj taki wyróżnik tego ogrodu.
No tak, kolejna jakby y, zwierzęta, pawie, które też zawsze chciałem mieć i, i jakby są teraz takim jeszcze dodatkową biżuterią dla roślin, bo, bo jest to nie tyle statyczny i martwy element jak podpora czy dekoracja, no ale coś żywego i dzięki temu też ogród tak jakby nabiera swojego już zupełnie indywidualnego charakteru.
No dobra, ruszamy na spacer. Mam nadzieję, że pawie się nie pochowają. Jak będziemy w, w tylnej części Twojego ogrodu, wspomnimy jeszcze o piwoniach, bo to twoje, Twoja taka najnowsza, najnowsza działalność. Także, ale to pokażemy.
No tak, i jakby nie było, no to od Od pasji roślinnej przez dekorację, teraz uprawa bardziej profesjonalna i taka jakby zawodowa na szerszą skalę piwonii, ale wszystko jakby toczy się wokół ogrodu, wokół roślin, no i wokół tej pasji roślinnej.
Także zapraszamy na spacer. Obraz będzie właśnie i przesłanie tego filmu, jak z ogrodu, jak z tej pasji do roślin, przez, przez właśnie biżuterię, przez ozdoby, przez podpory, pawie i jak to wszystko się rozbudowuje. Zapraszamy. Spacer po ogrodzie rozpoczynamy w takim dużym przedogródku, ponieważ nie, nie powiedzieliśmy jeszcze najważniejszej rzeczy, że ogród jest bardzo duży, ma przeszło hektar, stąd sam przedogródek ma dobrych, myślę, kilkanaście arów. Dobrze mówię?
No tak, część taka frontowa przed domem, która też jakby jest pierwszym ogrodem, no bo nie od razu było tak. Hektar ogrodu, ale ogród rozrastał się wraz z, z, z biegiem czasu i, i teraz jest właśnie prawie hektar.
Prawie hektar. Dobrze, jesteśmy w najstarszej części ogrodu, w tle pierwsze ozdoby. Chodźmy, Przemku, dalej, bo mamy dużo do pokazania, a Ty opowiadaj po prostu. Tutaj baletnice, jak widzę.
No tak, taka forma właśnie e, większa dekoracja, która, która prezentuje nam e, tańczącą pannę, która, która właśnie wprowadza też jakąś dynamikę, ruch, do tego wiatr, jakieś rośliny, które się chwieją, kołyszą, to tworzy taką scenę właśnie jakby tańczącej i, i się zatraca ta e, granica między co, co jest żywe, co jest martwe, że, że ta dama jakby wraz z tymi roślinami tańczy po prostu na wietrze.
No właśnie, no i teraz kolejne tutaj ozdoby i dodamy, że właśnie ten wasz asortyment, ta różnorodność to jest naprawdę duża, bo i motywy, tak jak przed chwilą baletnicy, także, także trochę jakieś osoby, drzewa, dużo.
No tak, tu taka dekoracja ostatnio, którą stworzyliśmy jako e, po prostu drzewko cytrys, cytrusowe, cytryna w doniczce może być jakimś dodatkiem do zakątka takiego śródziemnomorskiego z roślinami jakimiś takimi e, południowoeuropejskimi, cytrusami, kaktusami, agawami.
Tak, także no generalnie chyba przesłanie jest takie, żeby te ozdoby wkomponowały się w każdy ogród.
No bo jedni gdzieś tam bardziej celują w taki styl nowoczesny, inni bardziej jakiś taki sielski.
No tak, czy inni nad właśnie tak jak tutaj coś nad zbiornik wodny, że może motyw czapli czy pałek wodnych, irysów, no to do każdego zakątka staramy się jakby mieć jakby paletę dekoracji, które można by w dowolny sposób zestawić i zaaranżować swoją własną przestrzeń w ogrodzie.
Także chyba takie jest przesłanie. No i taka uwaga, roślin, bo, bo przeszliśmy tak płynnie do tych ozdób, natomiast roślin u Ciebie jest no naprawdę setki chyba gatunków. Nie jesteśmy w stanie o wszystkim powiedzieć. Jeśli ktoś z Was cokolwiek tutaj kogoś z Was zainteresuje, proszę pytajcie w komentarzu, która minuta filmu, sekunda, spróbujcie jakoś określić i z Przemkiem postaramy się odpowiedzieć.
Tak, oczywiście.
Jesteśmy w tej chwili w tylnej części ogrodu, czyli tak naprawdę to jest ten właściwy ogród i w dalszym ciągu jego najstarsza część, ale już za budynkiem.
Kolejne, kolejne pomysły. Tutaj jest taka rabata w formie alejki z, z, zwieńczona oczkiem wodnym z, z postacią takiej panny z, z dzbanem, fontanną, która miała być taką formalną jakby częścią ogrodu, e, odrębną, troszkę inną od reszty, jako taki ciekawy zakątek. No i dalej e, kolejny pomysł w późniejszym etapie realizowany, e, rabaty takie na, z trawnikiem na planie e, koła z zegarem e, po środku.
Tak, i wchodzimy, to jest część ogrodu, która mnie podoba się najbardziej. Zwróćcie uwagę na te wszystkie, na te wszystkie dekoracje, zresztą o, i odezwał się Paweł. Nie jesteśmy w stanie pokazać tych dekoracji wszystkich bardzo dokładnie, bo ich jest tutaj w tych rabatach wkomponowanych bardzo dużo, ale myślę, że u Ciebie w sklepie chyba na stronie można zobaczyć.
Tak, wszystkie można zobaczyć i również dekoracje, ale i tak jak te obeliski stanowią formę taką jakby już konstrukcyjną tego założenia, no bo są one i dekoracyjne, i funkcjonalne, i też tworzą jakby ramy tej części ogrodu.
Tak, także w opisie linku zostawimy, w opisie filmu zostawimy link. Jeśli ktokolwiek z Was będzie zainteresowany obejrzeć te, te rzeczy dokładniej, to zapraszamy.
No i co? Ta część ogrodu, która powiedziałeś na, na kształt okręgu, w centralnej części taki postument z zegarem słonecznym, czy on działa?
No nie działa, jest elementem dekoracyjnym, już dawno, dawno temu zakupionym i tu ustawionym. I to były właśnie pierwsze próby i poszukiwania elementów dekoracyjnych, zanim jeszcze w ogóle powstała biżuteria ogrodowa. Ale tuż obok ostatnio wykonane i zaprojektowane przez nas czosnki, które teraz świetnie jakby nawiązują do, do pełni kwitnienia tych prawdziwych.
No właśnie, i tu jest chyba taka cała kwintesencja te, w ogóle tego, co powiedziałeś na początku, że, że właśnie szukałeś jakiegoś takiego e, uzupełnienia dla tych roślin w rabatach. No i to jest doskonały przykład. Czosnki kwitnące i, i tutaj obok metalowe.
Tak, i ich przeniesienie, te przekwitną, zaschną, będą również fajnie e, współgrały z tymi metalowymi, e, a jesienią, zimą, gdy w ogóle śladu nie będzie po, po czosnkach żywych, będą jakby wspomnieniem tych, które tu były i znów wiosną wyrosną.
Tak jest. Dobrze, Przemku, idziemy do e, najnowszej twojej części ogrodu. Przy okazji tutaj jeszcze te dwie postacie, jakbyś powiedział, bo ciekawa historia.
No tak, zostały zaprojektowane i powstały e, z okazji wydarzenia e, wiszących ogrodów księżnej Izabeli Czartoryskiej w Puławach e, i stworzyliśmy właśnie takie postacie jakby cień, duch minionej epoki e, i dawnych właścicieli e, parku i pałacu.
Dobrze, czyli mijamy te, te postacie. Przy okazji jeszcze tutaj odprowadza nas do tej najnowszej części ogrodu paw. Tych pawi jest kilkanaście.
Tak.
Pochowało się.
Kilkanaście i w kilku barwnych również odmianach. Tutaj akurat opal.
Opal, dobrze. To chwilę przerwy, kilka kadrów takich jeszcze podsumowujących tą część ogrodu i wchodzimy do, do tej najnowszej, czyli jakby najnowszy Twój projekt.
Tak.
Jesteśmy w tej chwili w najmłodszej części ogrodu, chociaż tutaj pod, pod już naprawdę dużymi drzewami i tutaj takie założenie bardziej takie, no zresztą jak cały ogród, naturalistyczne, dalej cieniste.
Ale cieniste trochę, jako łącznik właśnie między już starszą częścią ogrodu, a, a nowszą, która jakby się e, tworzy wokół stawu, który jest jej głównym e, jakby elementem i, i wszystkie założenia i nasadzenia e, skupiają się właśnie jako otoczenie stawu.
Tak, i staw, dodajmy, jest sztuczny, czyli wykopany przez Ciebie.
Tak.
Byłem tutaj w tym ogrodzie już pięć lat temu, ale wyglądał zupełnie inaczej. No na przykład nie było tej alejki, którą tutaj w tej chwili idziemy, nie było tego stawu. Także to wszystko są, są nowe założenia. No i też fajne, że, fajna rzecz, że Przemek tak naprawdę, mimo że ten ogród właściwy, jak powiedzieliśmy, ma około hektara, nie poprzestaje na tym, ale, ale no wciąż się rozwija. Pokażmy tutaj, chyba wspominałeś o podporach.
Tak, tu mamy takie właśnie najświeższy pomysł nasz biżuterii ogrodowej na, na paliki, które są stabilne, mocne, z solidnych prętów, ale zakończone dekoracyjnym grotem, przez co oprócz właśnie swojej funkcji są fajnym elementem dekoracyjnym.
Tak, także kolejna, kolejna rzecz, tak jak powiedziałem, musicie te wszystkie rzeczy tutaj gdzieś z tych kadrów po prostu wyciągać, bo, bo, bo jest ich tutaj bardzo dużo, nie sposób pokazać.
Tak, tu jest pomysł na podniesioną rabatę, która troszkę, jeśli chodzi o nasadzenia, wymaga modyfikacji, ale właśnie takie, takie wyniesione rabaty, elementy również projektujemy i wykonujemy.
Dobrze, wchodzimy w tą najmłodszą część Twojego ogrodu, ten sztuczny staw, który, który od mniej więcej pięciu lat chyba zagospodarowujesz, tak?
No tak, to tak od momentu wykopania, pogłębienia, oczyszczenia tego już dawniej istniejącego zbiornika gdzieś mija tyle czasu, no ale to jest też czas jakby nowej aranżacji, właśnie obsadzania roślinami dekoracyjnymi, ozdobnymi i, i jego funkcja właśnie tutaj jest taka, jakby też czerpiemy wodę do podlewania z niego, ale, ale toczy się jakby takie życie, o, słyszymy i żabę, i, i woda w ogrodzie jest właśnie świetnym takim dodatkiem i, i bardzo ważną funkcję
Tak.
W pełni.
pełni.
Dobrze, przed nami e, wspomniane już na początku piwonie, to całe pole.
Tak, w tle widzimy właśnie zbierające się do kwitnienia piwonie, które już nie na rabacie, ale w uprawie polowej są tutaj kolejny rok, zbierają siły. Będziemy również oferować sadzonki korzeniowe piwonii do ogrodów, a w czasie kwitnienia tysiące kwiatów jako, jako na kwiat cięty.
Także e, czy to się uda w tym roku, e, być może ktoś z Was się zainteresuje, zobaczy ten film, jeśli nie, już niebawem.
No, pierwsze kwiaty już, już niebawem.
E, tymczasem co? Kolejne tutaj e, propozycje do ogrodów, te kręgi.
Tak, tu jest akurat rabata trawiasta z rozplenicami, które o tej porze roku ze względu na dość chłodną i późną wiosnę jeszcze nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, ale teraz już myślę, że szybko nadgonią i, i wśród tych zielonych kęp takie jakby rozpędzące, rozpędzone, pędzące koła, okręgi wprowadzą ruch i dynamikę i ciekawy element dekoracyjny.
Tak, a e, powiedziałem przed chwilą, że no nie jesteśmy w stanie wszystkich roślin tutaj wymienić, e, opisać, ale tutaj przykład takiej bardzo fajnej, fajnej rabaty pod brzozą, jak to się pięknie tutaj stopniowo układa, no i w tym e, pszczoły chyba.
Mamy kocimiętkę jeszcze i przywrotnik brzozy właśnie o, o, o białej korze i wśród dekoracji również projektujemy elementy, które mają być, mieć charakter nieco edukacyjny. Modne i dużo się mówi o owadach zapylających i też mamy takie dekoracje, które jakby nawiązują do motywu pszczoły, trzmiela, motyl i, i jeszcze inne, które jakby zwłaszcza dzieciom mają pokazywać, że to są pożyteczne i pożądane owady w naszych ogrodach.
Tak, dobrze, to jedno ujęcie jeszcze tutaj na te, na te baletnice.
Tak, na wzgórku takim z kocimiętkami i perowskiami właśnie tak zaaranżowane i, i to, o czym mówiłem wcześniej, że, że falujące na wietrze właśnie brzozy, derenie i to sprawiają wrażenie, jakby całość nabierała ruchu i, i, i te baletnice faktycznie tańczyły.
Tak, to prawda, to prawda. Także musicie w tej chwili uruchomić wyobraźnię i, i zobaczyć, jak one się ruszają. No a co? A my tutaj jeszcze pokażemy chwilę ten staw, jeszcze parę dekoracji, także co, zapraszamy.
Dobrze, mijamy baletnicę. Tutaj jeszcze w tej chwili motyw, taka wizytówka ogrodowa.
Motyw dekoracyjny, narzędzia. Kolejna piwonia, właśnie ciekawa kolekcjonerska odmiana, właśnie o pięknym lawendowym kolorze.
Tak, także tutaj, no to tak jak powiedziałem, musicie wszystko gdzieś w tych kadrach po prostu łapać i pytać. W komentarzach piszcie to, co Was interesuje. My powoli będziemy kończyli, natomiast jeszcze kilka takich rzeczy chcieliśmy pokazać. Co to jest?
To jest taka scenka, tryptyk nazwany przez nas. Jest to motyw trzech paneli o tematyce roślin wodnych, który świetnie pasuje jako jakaś przesłona na tło, na tle żywopłotu, ściany lub jako właśnie element takiego obrazu nad, nad staw czy oczko wodne, bo mamy tu i żabę, i zimorodka, i trzciny, łączeń czy pałki wodne, także typowo rośliny z sąsiedztwa zbiorników wodnych.
Tak, w międzyczasie trochę podpór. No dzisiejszy odcinek, jak widzicie, jest typowo poświęcony właśnie tym, tym ozdobom, no ale myślę, że to są na tyle niecodzienne elementy i, i naprawdę warte pokazania, no przynajmniej tak samo jak ogród. Ogród, mam nadzieję, że również udało się pokazać i, i gdzieś tam między, między tymi naszymi kadrami widzieliśmy, widzieliście. Także co, wchodzimy na pomost.
No tak.
Powoli będziemy kończyli ten trochę rozciągnięty i rozbudowany odcinek, no ale było bardzo dużo do pokazania. No i jeszcze jedno ujęcie na ten.
I tak, i tu jak woda, no to mamy i zimorodka, i bociana, i ostatnio zaprojektowana przez nas właśnie trójwymiarowa ważka, która również świetnie się sprawdza jako dekoracja w sąsiedztwie stawu czy oczka wodnego.
Tak, i powoli kończymy. Ja jeszcze chciałem pokazać takiego tutaj wędkarza nietypowego.
Wędkarza.
No i cóż, ujęcie na te baletnice w tej chwili w tych brzozach. Myślę, że fajnie je teraz dopiero widać, jak to, jaka to jest ciekawa, ciekawa dekoracja. Dzięki, Przemek, za zaproszenie, za poświęcony czas, za ten spacer po tym wyjątkowym ogrodzie. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego coś dla siebie, jakieś, jakieś podpowiedzi do samej aranżacji ogrodów, do, do tych dekoracji. No i co? Zapraszamy, w opisie filmu jest link, kto będzie zainteresowany, to doczyta na waszej stronie.
Tak?
Tak, oczywiście. Dziękuję bardzo.
Także również dziękuję. Ogród naprawdę, naprawdę wyjątkowy. W tle cały czas słyszymy te pawie. Szkoda, że się tak pochowały, ale były na przebitkach zdjęciowych, także udało się pokazać. Dobra, Przemku, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki i mam nadzieję do zobaczenia w Twoim ogrodzie, a tutaj w kolejnym odcinku. Cześć.